Koncerty muzyki poważnej oraz młodzieżowej, spektakle teatralne oraz pokazy filmowe to tylko część atrakcji, jakie miał dla chrzanowian Miejski Ośrodek Kultury w minionym roku.
Od kilku lat Nowy Rok moksir wita z mieszkańcami miasta pochodem Trzech Króli i przeglądem grup kolędniczych. To jedno z wielu wydarzeń, które na stałe wpisały się do kalendarza imprez kulturalnych w mieście. Co roku ich przybywa, bo oferta Domu Kultury stale się poszerza. W minionym roku było podobnie. Oprócz wspomnianych Herodów na stałe zagościła tu propozycja dla wielbicieli teatru. Co roku w marcu w związku z Międzynarodowym Dniem Teatru organizowana jest Noc Spektakli. W 2014 roku odbyła się już trzecia jej edycja. Po raz pierwszy wzięli w niej udział goście z zagranicy, czyli teatr ze Szwecji. W czasie Nocy Teatru pokazano bardzo różne spektakle. Można powiedzieć, że był tu przegląd od dramatu po komedię i pantomimę. Po wrażeniach teatralnych nadszedł czas na taniec i piosenkę, bo zawsze w kwietniu do Chrzanowa przyjeżdża lokomotywa artystyczna. Przegląd śpiewaków i grup tanecznych z całej Polski. Od kilku lat lokomotywa trwa już 3 dni i biorą w niej udział także formacje tańca towarzyskiego. Moksir jest także organizatorem konkursu Palm Wielkanocnych, który co roku odbywa się na Chrzanowskim Rynku w Niedzielę Palmową. W tym roku najwyższa palma wielkanocna miała 6,5 metra, a do konkursu zgłoszono ich kilkadziesiąt. Warty zapamiętania był szczególnie czerwiec. Jak zawsze w pierwszy weekend miesiąca chrzanowianie bawili się na Dniach Chrzanowa, których program był bardzo bogaty. Na najmłodszych czekało wesołe miasteczko oraz konkursy i zabawy. Starsi mogli posłuchać orkiestr dętych, zobaczyć kozackie show czy stare samochody. Nie zabrakło też gwiazd, m.in. idolki nastolatek Saszan. Prawdziwym hitem tegorocznych Dni Miasta okazał się koncert Budki Suflera, który zgromadził na placu blisko 8 tysięcy osób. Koncert był częścią pożegnalnej trasy zespołu. Wraz z podstawowym składem na scenie pojawiła się Izabela Trojanowska, która przed laty współpracowała z Budką, oraz były wokalista Felicjan Andrzejczak. A już kilka dni później nietypowym happeningiem postanowiono w Chrzanowie uczcić 4 czerwca, czyli 25-lecie wolności Polski. Moksir zainicjował wspólne szycie flagi Polski. Przy wsparciu uczniów chrzanowskich szkół i przedszkolaków powstała 100-metrowa biało-czerwona flaga, którą owinięto postument orła z Placu Tysiąclecia. W związku z tą rocznicą na placu odbył się też koncert Droga do Wolności, na którym zagrał legendarny już zespół Lombard. Wakacje to akcja Lato z Moksir. W tym roku stało pod znakiem rycerskich atrakcji. Uczestnicy akcji mogli wziąć udział w warsztatach tworzenia broni, byli także na wycieczkach, oczywiście w zamkach rycerskich. We wrześniu sporo atrakcji czekało na wielbicieli fantastyki w ramach szóstych chrzanowskich już Dni Fantastyki. Po raz pierwszy z takim rozmachem Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Chrzanowie uczcił z kolei obchodzony 1 października Międzynarodowy Dzień Muzyki. Kilkugodzinny koncert połączył kilka gatunków muzycznych i mógł zadowolić zarówno tych, którzy lubią muzykę klasyczną, jak również nieco lżejsze utwory, znane choćby z musicali. Wystąpił pianista Szymon Kowalski oraz Big Band z Moksiru.
W październiku odbył się jubileuszowy 10. wielopokoleniowy przegląd chórów. W tym roku wygrał go zespół Brand Cameralis z Jaworzna. Z kolei w listopadzie obchodziliśmy Światowy Dzień Pluszowego Misia. Najmłodsi mogli zobaczyć spektakl z tym pluszakiem w roli głównej, przygotowany przez Teatr Imaginarium. 2014 rok to także 8 koncertów zorganizowanych w ramach sceny młodych w klubie Stara Kotłownia. Wystąpiły tam zespoły lokalnej sceny muzycznej, m.in. Straight Jack Cat, który potem nieźle radził sobie w programie Polsatu Must Be The Music, ale także goście tacy jak Skangur czy Bas Tajpan i Bob One. Niewątpliwie jednym z największych wydarzeń muzycznych był grudniowy koncert Sztywnego Pala Azji. Zespół zagrał po 25 latach w swoim historycznym składzie utwory z kultowej płyty Europa i Azja. Bilety na ten koncert rozeszły się szybko, a szczęśliwcy, którzy zdobyli wejściówki, bawili się świetnie. 2014 rok to także kilkanaście wystaw w moksirowskich galeriach na styku i na piętrze. Swoje prace pokazywał tu profesor Czesław Dźwigaj, Marita Benke-Gajda, Anna Pazdalska czy Adam Pochopień. Ogromnym zainteresowaniem cieszyła się także plenerowa wystawa Michała Batkiewicza. Jednym słowem, propozycji spędzenia wolnego czasu nie brakowało. Oby kolejny rok był co najmniej równie ciekawy.